Stałem przy oknie, zastygły, gdy dziecko powoli podniosło rękę i wskazało na mój dom. Nie na drzwi, nie na okno. Wskazało dokładnie na strych. Serce zabiło mi mocniej, bo od miesięcy nie wchodziłem na górę. Zawsze czułem, że coś tam jest. Coś, o czym wolałem nie wiedzieć. Zanim ruszyłem, spojrzałem jeszcze na podwórko. Dziecka już nie było. Balonu też. Wziąłem więc latarkę, otworzyłem skrzypiące schody i zacząłem wspinać się na strych. Każdy stopień jęczał pod moimi stopami tak głośno, jakby ostrzegał, żebym zawrócił. Drzwi na górze były uchylone, choć zawsze je zamykałem. Popchnąłem je powoli, a wtedy światło latarki padło na coś, co sprawiło, że oddech utknął mi w gardle. Na środku strychu leżało czerwone pudełko. To samo, które kiedyś znalazłem zakopane za domem i bezmyślnie zabrałem na pamiątkę. Tylko że teraz pudełko samo się otworzyło. Ciąg dalszy w finale.